Cześć! Rysunek, który dzisiaj stworzę, będzie przedstawiał taką ludzką, ale nie ludzką czaszkę. Będzie ona miała takie rogi i właściwie sami zobaczycie, jak to będzie wyglądać. By dookoła kartki dodać klimatu białe na czarnym, stwierdziłam, że dodam właśnie takie strusie piórko. Tak, to jest strusie, prawdziwe, nie jakieś sztuczne, nie wiadomo co. I świeczkę. Niestety zgasła mi ona w połowie filmu i knot okazał się za krótki, by zapalić ją ponownie. Specjalnie nawet przeniosłam się na mój kuchenny stół, by dodać takiego ciemnego, mrocznego klimatu. Miało to się dopasować do tej czarnej kartki, a skoro już o kartce mowa, to może wspomnę, czego właściwie użyłam do zrobienia tego rysunku. A mianowicie, no właśnie czarnej kartki, no a oprócz niej kredek polychromos białej, ivory, czyli po polsku, po polsku kość słoniowa oraz czarnej. Są to kredki polychromos i to był mój pierwszy rysunek wykonany nimi. Dopiero wczoraj przyszły one do mnie i muszę przyznać, że tak, dosyć komfortowo się nimi pracowało. Jednakże bardzo przypominało mi kredki Polycolor z firmy Koh-i-Noor. Pomimo tego, że posiadam właśnie tylko dwie kredki z tamtej firmy, to jednak tu, używając tych trzech, stwierdziłam, że no, podob- są podobnej takiej twardości. Te może są bardziej napigmentowane, ale no, czułam bardzo duże podobieństwo. Nie wiem, jak polikolory sprawdziłyby się na czarnej kartce. Chodzi mi o sam komfort pracy, samo trzymanie kredki. Może to jest e, takie moje odczucie. W końcu każdy ma inną rękę, każdy odczuwa to inaczej, ale e, jednak to tak zauważyłam. Oczywiście ja nie mówię, że to jest źle, ponieważ polikolory też bardzo e, przypadły mi do gustu, pomimo że posiadam tylko dwa kolory. Też e, wygodniej mi się mi, mi, mi się, co? Mi, mi. Też wygodniej nimi mi się pracowało, więc można to zaliczyć nawet jako plus, chociaż cena jednak dużo się różni. Wróćmy do tematu czarnej kartki. Z tego, co ogólnie słyszałam, czytałam, powinno się nakładać najpierw jakby te ciemne miejsca zostawiamy jako czarną kartkę, a raczej nakładamy te jaśniejsze miejsca, bo w końcu używamy białej kredki, więc wiadomo. No, ale tak prezentuje się mój rysunek. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Mi osobiście jakoś wiele pozostawia do życzenia, ale mam nadzieję, że następnym razem wyjdzie lepiej. Pa!